Kto to? Kto to? Światełko? Popraw włosy, no. Włosy popraw. No, popraw do kamery. Proszę. Trzymaj. Nakręć się. <laughs> Palec. A chodź, zrobimy sztuczkę. Chodź, zrobimy sztuczkę. Pokaż taniec brzucha. <laughs> Kto nie skacze, ten z policji. Hop, hop, hop. To. Świeci lampeczka. Świeci po oczkach. No, zatkałeś się. Idziesz spać już? Idziesz robić A? Kuba. Zrobisz A? Kubuś. Zrób A ładnie. Pali. Pali. U, u. Z, u, u. No. U, u.